Hej, witam Was w nowym odcinku dedykowanym studentom stomatologii oraz młodym dentystom. I będę w nim poruszała temat naprawdę niełatwy, ale taki wybraliście, na taki zagłosowaliście. Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, jak zacząć swoją karierę. A my zaczynamy za 3, 2, 1, start. Pytanie, które zadaje sobie każdy z nas, kończąc studia. Lepiej specjalizować się wąsko, czy zacząć szeroko? To jest naprawdę trudna kwestia i powiem Wam, że jak byłam na czwartym, piątym roku swoich studiów, to wiele osób wpajało mi wartości na temat tego, jak budować swoją własną karierę. I wtedy mocno w nie wierzyłam, bo były to osoby starsze, bardziej doświadczone i jakby przyjmowałam ich punkt widzenia. Z czasem dojrzałam do tego, że jest więcej niż jedna prawda w tym temacie. Postaram Wam się pokazać jakby wady i zalety obu tych dróg, natomiast decyzję o wyborze musicie podjąć sami i musi ona być dla Was najlepsza. Dla Was, a nie na przykład dla Waszych przełożonych, ale o tym za chwilę. Mocno mi doradzono, abym wybrała jedną wąską specjalizację i skupiła się tylko na niej. Okej, jest to w pewien sposób racjonalne i można faktycznie wybrać taką drogę, bo zakłada ona jakiś długoterminowy cel, do którego będziecie dążyć. No i wiadomo, ostatecznie przecież nie chcecie robić wszystkiego przez całe życie, bo są rzeczy, które po prostu wychodzą Wam lepiej, przychodzą Wam łatwiej i wolicie się na nich skupić. Natomiast droga do takiej specjalizacji nie jest krótka i zakłada, że skupiacie się tylko i wyłącznie na tej wąskiej specjalizacji, czyli chodzicie na kursy tylko z tego zakresu, co jest akurat dobre, bo nie rozpraszacie się w innych tematach, natomiast przyjmujecie pacjentów tylko, którzy potrzebują określonej dziedziny stomatologii, więc blokujecie się na innych pacjentów. Nie rozwijacie innych dodatkowych umiejętności, no i macie tych pacjentów zdecydowanie mniej, no bo wiadomo, na początku nie jesteście specjalistami, więc nie będą do Was przychodziły tłumy. I też zaczniecie od prostszych przypadków, bo nie będziecie mieli jeszcze wykształconych umiejętności na te trudniejsze i one tak naprawdę przyjdą z czasem i trochę na to poczekacie, bo po prostu będzie to się odbywało w jakiś tam sposób stopniowo. I tak by właśnie wyglądała moja rzeczywistość, gdybym wybrała taką drogę, ale zaraz przed wyborem stażu zmieniłam pomysł na siebie o 180 stopni i zaczęłam jednak szeroko.
Co mi to dało? Przede wszystkim wyrobiłam sobie rękę, ponieważ miałam dużo pacjentów i robiłam różne zabiegi z różnych zakresów stomatologii, więc po prostu miałam dużo, dużo treningu. Pozwoliło mi to też na taką bardziej otwartą dyskusję z lekarzami z innych dziedzin stomatologii, ponieważ cały czas miałam otwartą głowę i robiłam trochę tego, trochę tamtego. Tu się gdzieś o coś zapytałam, pojechałam na taki kurs, na inny i to wszystko generalnie gdzieś tak się ładnie składało i tylko poszerzało moje horyzonty. Miałam lepsze zrozumienie dla takich kompleksowych planów leczenia, bo one bardzo często po prostu angażują wielu specjalistów. To też pozwala lepiej poznać psychikę pacjenta i nauczyć się takich kompetencji miękkich, bo będziecie się spotykali z różnymi pacjentami, robiąc właśnie różne zabiegi, bo i z dziećmi, i z dorosłymi, i ze starszymi osobami, i z osobami, którym bardzo zależy na estetyce, i z osobami, które mają bardzo małą wiedzę na temat zdrowia jamy ustnej, więc pozwoli Wam to po prostu też nabrać doświadczenia w kontaktach z pacjentami. Pozwala też poznać własne preferencje i pozwala zachować otwartą głowę. Może się okazać, że Wasz pierwotny plan na karierę okaże się nietrafiony i znajdziecie sobie coś innego, co Wam się dużo bardziej spodoba i po prostu zweryfikujecie swoje plany na przyszłość. Ale też z minusów w pewnym momencie wpada się w taką pułapkę poczucia, że stoicie w miejscu, bo cały czas robicie wszystko, a wszystko to też znaczy nic konkretnego. I ciężko się gdzieś tam przebić do tego, żeby zacząć robić coś już bardziej wąskiego, bardziej ukierunkowanego, w czym chcielibyście się po prostu w przyszłości specjalizować. Więc powiedziałabym, specjalizujcie się szeroko, ale wąsko. <laughs> Co to znaczy? To znaczy, że jeszcze zanim zaczniecie, obierzcie sobie cel czy specjalizację, którą chcielibyście docelowo wykonywać, natomiast zacznijcie szeroko i róbcie wszystko. A potem sukcesywnie zawężajcie sobie to pole, żeby osiągnąć to, co sobie zaplanowaliście na samym początku. Po to, aby zostać takim kompletnym dentystą, który będzie w stanie współpracować z innymi specjalistami, który poradzi sobie w różnych sytuacjach, wiecie, no w gabinecie często coś nas zaskakuje, bo jest to jednak medycyna. Powiedziałabym, że przez pierwsze 2 lata swojej kariery po prostu eksplorujcie najróżniejsze możliwości, pracujcie w różnych klinikach o różnym profilu i potem zaczynajcie to zawężać. Wybierzcie sobie jedną, dwie, które Was najbardziej interesują, które stworzą Wam możliwości rozwoju w wybranej przez Was dziedzinie I potem już tylko realizujcie swój cel, a na pewno będziecie po prostu w pewnym sensie lepszymi specjalistami, zajmując się nawet tylko wąską dziedziną i będziecie po prostu potrafili współpracować z innymi lekarzami. Słuchajcie, ten temat jest mega szeroki i moglibyśmy tutaj jeszcze godzinami na ten temat rozmawiać, więc zachęcam Was po prostu do dyskusji w komentarzach pod tym filmikiem, a ja Wam podaję tematy do głosowania na kolejny. LDEK. Jak się do niego przygotować? Skomentujcie LDEK. Pierwsze 3 kursy, na które powinniście się udać. Skomentujcie kursy oraz Q&A o studiach stomatologicznych. Skomentujcie Q&A. Ja już się z Wami żegnam, życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym odcinku. A i nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować mój kanał. Pa, pa!